Siemanko, z tej strony Piotrek i zaczynamy tego vloga za 3, 2, 1. Witam serdecznie w naszym domu. Jest już to dom, bo malujemy ściany. Właśnie już jadę sobie pierwszy raz z gruntem, z farbą. Także te ściany nabierają już fajnego koloru. Są piękne, białe i szczerze Wam powiem, że chyba nie będziemy za dużo ich malowali. Może raz zwykłą białą farbą, bo naprawdę pięknie to kryje, fajnie to wygląda i naprawdę praca idzie bardzo dobrze. Popatrzcie na ściany, popatrzcie na podłogi. Jest już kawał dobrej roboty za nami. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, warto to zrobić, bardzo nam to pomoże. Będziemy wdzięczni za każdą łapkę w górę i każdy komentarz. Także miłego oglądania. Ostatnio nie pokazaliśmy Wam płytek, które sobie zakupiliśmy z Wiczką. Także w dzisiejszym odcinku już je Wam pokażemy. Taśma została odpieczętowana. Przechodzimy do otwierania opakowania. Proszę Państwa, tak. Tak wyglądają w słońcu. Nie wiem, nie będzie widać w świetle. O, fajny orzechowy kolor. Płytki mają wymiar 11 cm szerokości na 60 długości. No i chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że Wiczka wymyśliła sobie, że będziemy układali te płytki w jodełkę. Jak to usłyszałem, po prostu się załamałem, bo wiedziałem, że będzie z tym mnóstwo pracy, że po prostu nawet nie chciałem o tym mówić tacie. Jak tata usłyszał, że kładziemy je w jodełkę, to też przez chwilę był taki <laughs> poddenerwowany, bo sobie pomyślał, Jezus Maria, ile tego będzie kładzenia, ile tych docinek i wszystkiego. Na szczęście nie idzie to aż tak źle. No to lecimy na dół. I płyteczki wyglądają tak. Myślę, że to wygląda bardzo dobrze.
Pochwaliłbyś tą żonę trochę za dużo.
No, jednak ma bardzo dobry gust. Naprawdę płytki wyglądają po prostu przepięknie.
Co tu się dzieje?
A, no wie pani jak jest.
Najpierw zrobi, potem zepsuje.
Panie, nie ma żartów.
Hop siup.
Ja ci mogę pokazać, jakie to hop siup.
<laughs> Proszę, załóż gardło. Nigdzie nie no. I proszę Państwa, będziemy mieli płytki. No.
No.
Tak,
No
no generalnie nie, trzymaj. Ja przemierzę to, czy jest akurat to samo.
No. Dwa musimy położyć.
Robiłem 60. Tu jest i milimetr.
To trzeba będę położyć.
Ale to może być ściana. Tutaj popatrzcie na korytarzu. Może jeszcze nie cały, ale patrzcie. Tutaj już są ładnie pozakładane. Zejdziemy teraz szybciutko na dół. Pokażę wam, tutaj wstawiliśmy drabinę, żeby po prostu nie spaść. Ale oprócz tego, że płytki na podłodze są założone, muszę wam pokazać, że płytki w kuchni też mamy już założone. Patrzcie, jak to wygląda super. Są to płytki Kalakata 120 na 60 w połysku. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo nam się to podoba. Powiem szczerze, że te płytki to mistrzostwo świata. Tak się prezentują. Jeszcze pokażę wam naszą łazienkę, bo nasza łazienka już powoli zaczyna nabierać kształtów. Nie, nie, nie nabiera kształtów, zobaczcie. <laughs> Dopiero osadziliśmy pod umywalkę taki profil.
Bo Wiki sobie zażyczyła, żeby szafeczka pod umywalkę była wisząca. Także musieliśmy troszkę rozkuć ścianę, wrzucić ten profil do ściany, no i tam go zabetonować. Także tak to wygląda. No i co zostanie nam tak naprawdę do dokupienia płytki tutaj do góry do łazienki, bo póki co górna łazienka jest w stanie masakrycznym. Nie ma tak naprawdę zrobionego w niej nic, no niestety, ale panowie od gazu mieli być wczoraj, nie było ich, z czego jest mi bardzo przykro. Ścianeczka jest fajnie już wyflizowana w sumie byle jakimi płytkami. Kupiłem takie dosłownie za paczkę, zapłaciłem 5 zł, żeby tylko było coś pod piecem, żeby to nie był tynk. No i mieli być wczoraj, mieli zamontować piec, już żeśmy chcieli w sumie odpalić ogrzewanie, żeby już zaczęło się to wszystko wygrzewać, żeby było ciepło w domu, żeby się nawet po prostu fajniej robiło, bo naprawdę na tym zimnie, no, przerobić tutaj 10 godzin to nie jest tak fajnie. Siemanko YouTube, jest już 30 października, no i mamy już zamontowany kocioł gazowy. Teraz pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda u nas, jak wygląda nasza, w cudzysłowie, kotłownia, bo niestety albo stety, kotłownię sobie wymyśliliśmy w łazience, czyli generalnie nie mamy kotłowni, to jest nasza łazienka na piętrze. No i tutaj sobie w rogu, kurczę, ale on jest faktycznie olbrzymi. Tutaj w rogu sobie powiesiliśmy piec kondensacyjny, dwufunkcyjny. Brottier WHBK 45 litrów ma zbiornik wbudowany. Tutaj jest taki moduł, że tak powiem, tutaj się tam ustawia. Ja jestem kompletnie zielonym w tym temacie. Kompletnie się nad tym nie znam, generalnie dopiero musimy nad wszystkim popracować, wszystkiego się nauczyć, mniej więcej jak się steruje tym piecem, co należy z nim robić, jaki sterownik należy podpiąć. Wszystko będziemy się uczyć. Pod piecem wszystko wygląda mniej więcej tak. Kurczę, no z tego jestem bardzo niezadowolony, bo tata tutaj nam fajnie wyflizował już płyteczkami, podjechaliśmy, tutaj wszystko było wyflizowane, no ale chłopaki sobie źle wymierzyli, no i oczywiście musieli nam roztrzaskać taką dziurę. Po prostu to jest dramat, z tego jestem strasznie niezadowolony. Jeszcze tutaj jakiś syfon wystaje ze ściany, tu jest jakaś rurka przygięta, no będą to musieli poprawić. No niestety, ze wszystkim się nie może udawać, ale spokojnie, nie przejmujemy się i lecimy sobie dalej z tematem. Teraz pozwolę sobie zejść na dół. Kolega taty, którego pozdrawiamy i bardzo mu dziękujemy, dał nam do przetestowania taki oto sterownik. Już wam go pokażę. W świetle, żeby było widać. To jest Tech ST292V3. Sterownik wygląda mniej więcej tak. Już go pokazujemy.
Pozwolę sobie go wyjąć z opakowania. Ok, mamy go tutaj. Teraz sobie przejdziemy do, moi Państwo, przejdziemy sobie do łazienki. Łazienkę najpierw pokażę, wygląda tak. Czyli tak. Ścianka tutaj pod lustro jest już zrobiona. Jest półeczka, na której będzie umywalka. Półka jest zrobiona no standardowo, tak samo jak ta w pokoju, generalnie OSB i tak dalej. Ale tutaj dodatkowo wzmocniliśmy to profilem 5x5. Jest on wkuty w ścianę, zabetonowany. A to nawet chyba mówiłem. No nieważne, w każdym razie wygląda to mniej więcej tak. Nie będzie do samej góry, tylko tam będzie jeszcze inna fliza. To będą, a to wam powiemy kiedy indziej. Dobra, generalnie tak. Tutaj kolejna przeróbka prądu oczywiście. No bo wiadomo, niesymetrycznie. Tu jest tak, tu jest tak. No trzeba było przekuć, niestety. Bank, kolejna rzecz. Tutaj mamy geberit, już jest osadzony. Jest zabudowana ścianeczką do samej góry. Miały być półeczki w środku, ale w sumie zrezygnowaliśmy. Nie zdecydowaliśmy się na to. Nie do końca jakoś tak nam siedziały te półki. Czy może Wiki jeszcze chciała, ale mi się podoba bardziej tak bez tych półek. No ale niestety tutaj jest jeszcze taki mankamencik. Tu mamy wentylację. No i tak, dwie wentylacje do kuchni, jedna do łazienki. No i niestety będziemy to musieli zabudować. Te to są 4 kwadratowe dziury. Będzie rura z jednej dziury do drugiej i wiadomo. A tutaj ta okrągła to będzie tutaj kratka na łazienkę. Prysznic na razie bez zmian, drabinka i tyle w sumie. Generalnie tak to wygląda. Nie przedłużając, lecę sobie już do domu. Tak jak wcześniej wspominałem, siadamy przed laptopem, no i zaczynamy zakupy. Tak jak w każdym vlogu musimy coś przecież oczywiście kupić, jak nie Ikea, to coś tam, coś tam, coś tam, więc idziemy najpierw Allegro, potem Ale z lewy, zobaczymy. Także żegnam się z wami, no i cześć.